Do stołu numer trzy zapraszam Ewę Lacką i Jadwigę Lewandowską. Ło... Łącką, przepraszam, Łącką. Do prezentacji na scenę zapraszam reprezentantów juniorów, mężczyzn, ręka prawa, pięćdziesiąt siedem kilo, do stołu pierwszego. A więc tak, na scenę zapraszam Lukiewski Mateusz, Armfanatic, Wilczyński Łukasz, Black Scorpion, Husak Kacper, U K S szesnaście, Flis Mateusz, U K S szesnaście, Buczek Karol, U K S szesnaście, Krzyżwiewski Jacek Arfajt. Osoby wytyczane, wy, wyczytane zapraszam na scenę.
Dawaj, Czaro, no co ty? Czaro, dawaj! Dawaj! Trzymaj się! Trzymaj, Czaro! Nie!